Dzień dobry Państwu. Muszę przyznać, że jestem trochę zaskoczony frekwencją. Zagadnienia filozoficzne nie cieszą się w dzisiejszych czasach dość du- dużą popularnością. Mimo tego jednak widzę, że część z Państwa jest zainteresowana tym wykładem i ja mogę tylko ze swojej strony powiedzieć, że bardzo mnie to cieszy. W związku z tym mam nadzieję, że wartość intelektualna tego wykładu Państwa nie zawiedzie. Proszę Państwa, tak żeby zacząć, to nie sądzę osobiście, aby dyskurs filozoficzny, jakkolwiek oczywiście naznaczony myśleniem antropologicznym, był irrelewantny w stosunku do fantazmatów będących przedmiotem naszej refleksji. Refleksji, która nawiasem mówiąc jest oczywiście subiektywna i postmodernistyczno-dekonstrukcyjna i to, jak mi się zdaje, jest rzecz jasna. Bynajmniej. Wydaje mi się, że ów dyskurs wnosi wiele nowego do dyskusji o aksjomatach, którymi dotychczas dosyć naiwnie, musimy to przyznać, kierowaliśmy się w naszych rozważaniach o neoplatońskim dziedzictwie socjologicznego opisu rytuałów zamiany Beethovena w masło. Dlaczego naiwnie? Bowiem, i tu również ja muszę się uderzyć w piersi, poczyniliśmy jakże błędne założenia a priori. Brzmiało ono, matka falliczna nie ma znaczenia, tak przyjęliśmy. Otóż ma. I o tym przekonuje nas dyskurs filozoficzny. Weźmy na ten przykład Kanta. Uznałby on niechybnie, nie ma co do tego żadnej wątpliwości, że owa matka istnieje, ponieważ imperatyw imaginencji wynika immanentnie z jestestwa bytu. No to jest rzecz tak prosta, że nie muszę chyba tego Państwu nawet tłumaczyć. Jest to, jest to istnienie par excellence. A zatem, idąc za Heglem, musimy uznać owe imponderabilia czystej formy za permanentnie realne. Cóż to oznacza? Otóż oznacza to ni mniej, ni więcej tylko to, że aksjologia desygnatów, znakami się tu nie zajmujemy, ponieważ ich względna doniosłość została podważona przez degrengoladę sofistycznego aksjomatu. Tak pomocna w rozpoznawaniu symptomów klinicznej hiperbolizacji. Pomijam tu zagadnienie schizofrenii temporalnej, które jakkolwiek wzniosłe jest również cokolwiek paralelne. Sama siebie anihiluje, kurczowo trzymając się pozytywistycznej metodologii poststrukturalnej, tak jakby spektrum jej badań ograniczało się li tylko do pejoratywno-ambiwalentnego stosunku do Ochotniczej Straży Pożarnej.
Przypominam, że chodzi o oddział w Pułtusku, tuż obok Muzeum Ziemi Przemyskiej, naprawdę niedaleko. W sumie tuż obok jest także bardzo miła lodziarnia, także niedzielne popołudnie można tam spędzać wraz z rodziną. Gorąco do tego zachęcam. Latem natomiast polecam kajaki i rowery wodne. Ojciec mnie nigdy nie zabierał na rowery wodne. Nie wiem dlaczego. Matka go zachęcała, ja go zachęcałem. Siostra całe dnie pływała. A ja w ogóle, w ogóle. On mnie nienawidził. <laughs> Przepraszam. Nie mogę.